Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz nam? Coś zaśpiewasz?
Co będziesz robił?
Na scenie.
Wierszyk, mówić wierszyk.
O, wierszyk będziesz mówił.
Będziesz mówić wierszyk. Brawo, brawo. Rafałku, Rafałku, a powiedz, a co zrobisz? Co zatańczysz?